Powiedziałaś o ćwiczeniach, o tej wiedzy, która jest niezbędna. Czy korzystasz z jakichś wskazówek albo nawet wymieniacie się nawzajem z Anią Lewandowską, która również jest teraz w stanie błogosławionym?
Tak, właśnie bardzo przydatne są jej wskazówki i korzystam. Ma fajne rady, nie tylko odnośnie ćwiczeń czy żywienia, ale też kosmetyków, całej wyprawki. Podpowiadała mi właśnie, jakie produkty najlepiej wybrać. Także jesteśmy cały czas w kontakcie i to jest bardzo fajne też, że mamy taką drugą osobę, która jest w tym samym stanie, która ma podobne objawy, zachcianki, dolegliwości, chociaż właściwie tych dolegliwości to nie ma, właśnie przez to, że jesteśmy obie tymi fit mamami aktywnymi. I naprawdę przygotowanie ciała przed ciążą jest bardzo ważne. Jeżeli kobieta jest silna, ma silne mięśnie i zdrowo się odżywia, to bardzo później procentuje w ciąży.
A jeśli chodzi o Anię Lewandowską, wy się przyjaźnicie, czy po prostu jesteście kumpelami?
Ja myślę, że wiesz, przyjaźń to jest takie duże słowo, bo trzeba wiele lat znać daną osobę, często się widywać, być w stałym kontakcie, żeby mówić o przyjaźni. Jesteśmy od kilku miesięcy, znaczy znamy się kilka lat, od kiedy właśnie jakby obie jesteśmy przy reprezentacji. Natomiast w takim bardzo bliskim kontakcie jesteśmy chyba od Euro dopiero, bo wówczas były i zgrupowania rodzinne, miałyśmy okazję się częściej widywać. No i teraz ta ciąża, jesteśmy w stałym kontakcie, właśnie jak Ania jest w Warszawie, to się spotykamy, jak nie, to piszemy do siebie albo dzwonimy. Także od pewnego czasu jesteśmy bardzo blisko, no i myślę, że jak będziemy miały dzieci w tym samym wieku, to też pewnie będziemy blisko, także mam nadzieję, że jednak ten kontakt się nie urwie.
No właśnie, ale spotykałyście się cały czas podczas Euro 2016. Czy już wtedy mówiłyście o tym, że planujecie jakkolwiek powiększyć swoje rodziny?
No właśnie to jest taka śmieszna historia, bo będąc w La Boule po jednym z meczów, kiedy już chyba właściwie byłam w ciąży, ale to były pierwsze dni, tylko nie wiedziałam dokładnie, usiadłam kiedyś z Anią przy kawie i tak sobie rozmawiałyśmy o hormonach, o zdrowiu, o właśnie powiększeniu rodziny.
Tylko nie wiedziałaś.
No i ja coś tam przebąknęłam, że chciałabym mieć dziecko, ona też, że no pewnie będziemy się starać. I teraz wspominamy tę rozmowę, bo to był taki właśnie początek tego wszystkiego, tej naszej relacji ciążowej, że tak powiem.
No właśnie, tylko że jeśli chodzi o Annę Lewandowską, tam jest chyba potężna presja z zewnątrz. Jeśli chodzi o media, o nacisk, każdy chce dotrzeć do jakichkolwiek informacji.
Mhm. To prawda.
Myślisz, że jest jej łatwo w takiej sytuacji, w jakiej się znalazła?
Znaczy ja wiem, że nie jest jej łatwo, bo to jest dla niej ogromny stres. Też widziałyśmy się raz w Warszawie na lunchu i pamiętam, że wówczas fotoreporterzy, paparazzi byli wszędzie i ona się tym bardzo stresowała, bo jest wręcz śledzona momentami, także naprawdę to nie jest łatwe. A dla kobiety w ciąży to jest dodatkowy niepotrzebny stres. Dlatego pewnie lepiej, że jest w Niemczech i tam ma troszkę więcej spokoju, chociaż i tak jest na pewno też rozpoznawalna i znana, ale na pewno ma więcej spokoju, a to służy ciąży.